Jedną z najważniejszych umiejętności, jakie rodzice powinni kształtować u swoich dzieci, jest zdolność rozpoznawania i nazywania własnych emocji. We wczesnym okresie rozwoju, kiedy dzieci próbują komunikować swoje emocje, często reagują gwałtownie lub nieadekwatnie do sytuacji. Należy ze spokojem pomagać im zrozumieć, co przeżywają. Warto, aby dzieci mogły doświadczyć różnych emocji w takim natężeniu, w jakim same tego potrzebują, bez negatywnego oceniania i strofowania, takiego jak chłopcy nie płaczą czy dziewczynki są grzeczne. Zabawa wykorzystuje postacie, które reprezentują odmienne charaktery i zachowania. Opowiadając bajkę, pokazujemy różne sytuacje i towarzyszące im emocje. Pomagamy dziecku zrozumieć intencje, motywacje i zmiany nastroju bohaterów. Dzieci z dobrze rozwiniętą inteligencją emocjonalną wykazują się empatią, są komunikatywne, otwarte na nowe doświadczenia. Łatwo nawiązują i utrzymują przyjaźnie. Ich własne emocje są źródłem motywacji, która pomaga osiągnąć sukces w dorosłym życiu.